Walłem pele, chodźcie.
Gdzieś ty.
Daj mi chuju bufa, a nie kurwa nie.
Chodźcie tu.
No bo weź pod uwagę to, że ja jeszcze jem trochę.
Dobra. Zwijamy, kurwa.
Hm. Nie dałem wszystkim buchów. A już zwijam.
No co za debil!
Eee.
Hej! Mogę się zjebać?
Czemu?
Nie! Bo twoje zjebanie wrzucimy specjalnie.
No to jest...
No.
Świnio jedna.
Debilu, bufa mi daj!
Help! Poległem.
Poświęciłeś się dla mnie, mój bohaterze. A ja dostałem
Fuck!
<laughs> Wszyscy padli.
Nie, trzeci to odbicie.
Odbicie.
Yy, to tak z myślą.
To na bufa się robi.
No i w ogóle jako, że będę w przyszłości walił ko- z konia, no to.
No.
Będziesz se walił konia?
<laughs> Będziesz walił.
Będziesz se walił konia w przyszłości.
No.
Ty oblechu jebany.
To też.
<laughs>
Kurty biegi. Dobra, panowie, trzeba będzie bajer nawinąć zaraz.
Hmm. siedem procent. Ty masz trzy jeden, Konrad, już?
Czekaj, ja będę musiał trochę pornoli usunąć, bo mam mało miejsca na dysku.
W trzy D, w trzy D.
Co to za debil, ej?
Przez to G...
To pisze mu Robert nie, a.
Weź idź przy dupasie.
Ale chuj, nie chciał mi loda zrobić, ej.
Ty co to tak ciemno jest?
Noc jest, nie?
Bo noc jest. Zjebali to. W nocy jest ciemno.
Pierdolisz.
O, ty hardkorze.
Ty, ty nigdy tak nie było.
No.
No właśnie, tu nie było tak. Na niektórych serwach było, a tu nie było.
A! A! O Boże, padnę! A, przeżyłem.
Maniek, nie stękaj.
Padłem.
Energia.
Stęk.
Dobra.
Czekajcie!
Szmatogłowy, jedziemy!
Ale się zjebałem!
No Boże.
Wszyscy się cieszą. Zdjęcie, komentarz.
Szmatogłowy! Rusz te dupsko! Kurwa, nie, nie z nim, no chłopie, ze mną bij!
On nie daje rady, obstrał się, nie widzisz?
Z kim ty kurwa bijesz?
Jaki hardcore. Opie mi się szybko miejsce na dysku. Moc! Energia! <laughs> Zęby orka.
<laughs> I zęby orka!
Ty, to ognisko profesjonalne jest.
No nie.
Ej, muszę się napatrzyć na nie.
Kurwa, ząborka z plusem, no do chuja pana. Pierdolę.
Lepa.
Kurwa, mam tylko jeden i pół K K.
F cztery to masz chyba pelerynki, co nie?
Ajajajajajajaj, obsrałem się.
Ja mam konia tam zawsze, a na, na Alt i jeden mam ten.
Ja też mam na F cztery. <laughs> Zawsze ku-, kunia.
A ja na Alt, Alt i jeden mam peleryny zawsze.
Moc.
Nie, to peleryny mam. W danym momencie mam na F jeden.
A wy macie też ten pierścień teleportacji?
No.
No, no.
Tam Dolina Surang walisz.
No idę, idę już.
Ręce mi się pocą do chuja tam.
Tylko że ja H dwa jestem.
Ach, cztery musisz zmienić.
O, energia.
To zaraz lognę się.
Amfetamina. Fu! Ty, ja, ja mu pierdolę, ja mu pierdolę.
Konrad, weź się bujnie do D T potem, jak bijesz levele.
Zostaw mi to.
No, a to raczej nie dzisiaj. <laughs> Bo levele uff, ciężko idą.
Co?
Muszę pamiątkę wynaleźć.
Nie wiem, tak jakbyśmy już dobili trzy pięć.
No do D C nie pójdziesz na trzy pięć.
No ale poszlibyśmy do V jeden chociaż.
Dacie.
<laughs> No i chuj.
Dokładnie. I dosłownie.
Wyjebał mnie z grupy, jaki pojeb.
Nie wkurwiaj ludzi.
Dawaj, daj mi do grupa, nie, nie pierdol. Weź kurwa, nie pierdol, bo pójdę z Forever Alone. Nie, nie będziesz moim przyjacielem.
A kończycie znajomość?
No.
No weź, ogarnij się, cioto.
Kończymy znajomość, kurwa.
Miałem właśnie to mówić.
Dobra, szybko wymienię.
Już chyba lepiej na tych tych leci. Na tych kurwa.
Te bestie z kimś.
Na czym?
A, taki, taki chuj. Muszę jakieś E Q podrobić, bo to jest masakra.
Kurwa, muszę sobie kunia zrobić, bo.
O, ja chyba dzisiaj już mi się nie będzie chciało. Level mi wszedł.
Kurwa, ale wpierdol chyci.
Help!
Ja w ogóle biję nie to, co trzeba. <laughs> Nie trafiam się w ogóle. Pisz, że dasz dupy, to zaraz opie ci ten.
Idioci sami. Mówisz?
I że masz wazelinę, bo bez wazeliny.
Bo żala nie chcę.
Żal to jest żal warty.
Żal, żal, właśnie.
Żal jest żałosny.
Lepsza wazelina.
Ty dajesz sobie bufy?
Mi daj, tu kurwa jestem.
Teraz coś kurna. Klikam na tego i mi rzuca, nie wiem czemu.
Nawet cię bufy kurwa nie lubią.
No widzisz.
Kurde, muszę powiedzieć, że ojciec mi kupił dysk jeden terabajt na to nagrywanie. Powiem, że mu piosenki będę ściągał.
Mówisz, mówisz.
Muszę mieć ty... A, trzeci zombiak.
Kurwa trzeci już, jaki pojebany debil.
<laughs>
Maniek, nie przesadzaj.
<laughs> Ua.
<laughs>
Uła.
Kocioł, koci.
Bijcie kurwa te pająki.
To jest kurwa.
O, pięć ka siadło, pięć sto dziewięćdziesiąt sześć.
Też mi stanął. Znowu ci kurwa dropnął?
Czwart. No.
Ja pierdolę.
Ale teraz siadło zajebiście.
A po ile te zęby orka?
No nie wiem, ale chyba trzeba oddawać.
No, biologa się warto, warto oddawać tu. Z tego co zobaczyłem, jakie są fajne nagrody, to...
I tak? Gdzie to pisze?
Nie patrzyłem, ale na początku są fajne nagrody.
<laughs> Nie.
<laughs> Debil, jaki kretyn.
Ja niby...
No, patrzyłem, jakie są fajne nagrody.
Ja zrobiłem, ale nie pamiętam.
No nie patrzyłem, jakie są fajne nagrody.
No i chuj!
<laughs> Ale to fajnie. No, patrzyłem, jakie są fajne nagrody. No, ale nie patrzyłem, jakie są.
<laughs>
Kurwa.
Widać.
Zapierdolę pelerynkę. Dobra. Aż mnie cyk zaswędził.
Pojebie, spierdalam, bo jestem...
O, chyba jest coś warte, jeden kaka może coś takiego.
O, o kurwa. Nie, bo są w sklepie.
O, jakiś ninja przyleciał.
Ej, nakopię mu do dupy. Pytam się, czy mi zrobi loda.
Co tam pisze? Ej, macie...
Czy mamy talizman z plusem?
Zrób nam loda.
Ty, zajebię mu. Ty, pierwszy raz zrobię to tak. Patrzcie.
Ten, ten zawsze niewyjściowy taki ten Marcin. Dobra, trzy, cztery.
Cztery.
Czekaj.
Jak mi przyjebał.
Poczekajcie. Jeszcze moment. Dobra. Ładujcie. Nie omdlał.
Kurde.
O, dla mnie.
Jaki?
Kowal broń mistrz.
Broń mi.
O, o, o. Jestem za. O kurde, pięćset ze skilla.
O, otru, otruty jest, ej.
No dobra, dawaj, dajemy tego, yy, no marmurki.
Armury to szybko i...
O.
On mnie bije, ej.
O.
Ty, stój tu. Ja mu po siedem ka cisnę. osiem.
Nie mogę, no, mam, mam za, za mały level mam na marmur, czujesz to?
Ty, patrz jak ja go cisnę.
Na co masz za małe?
No.
Na marmur.
Bij tak, żeby nie odrzucać. O fuck, padłem.
No wiem.
Patrz jak go cisnę.
Weź Marcin konia. Ustaw sobie auto. Chyba go nie dobijemy.
No. Aura mi padła.
Ciachamy, on się teraz... Kafel nie bij, bo się nie odrzuca. Mi nawet tak dużo nie bierze.
Chyba mu rośnie H P.
Chyba.
Ubijemy, pa. Z dziesięć minut go będziemy bić.
Żeby tylko dziesięć.
I? Kafel nagrywasz?
No.
Boże, no nie dojdziemy tu do końca.
Poczekaj chwilę.
Never Lonely. Heh.
Dobra, dawaj.
Kto pisał? Co pisało? Ej, no.
Brawo, pokonałeś wszystkich strażników.
I?
Never Lonely zabił umarłego rozpruwacza.
Patrz jakie gówno.
Co? Pokaż.
Mogłeś mi dać, abym otworzył.
Uuu.
Pokaż. Ja.
Lasury na siedem zero.